Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Naszym gościem jest Mateusz Mrozek, NASK. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy o wyborach. Czy to prawda, że wybory będą sfałszowane, proszę Pana?
Znaczy na pewno wszyscy na wschodzie od Polski, na wschód od Polski chcieliby, żeby właśnie taka teza dominowała szesnastego października od rana, być może nawet od, już od piętnastego października wieczorem.
Co Pan mówi, naprawdę?
No to by było najbardziej chyba polaryzujące zjawisko, jakie sobie możemy dzisiaj wyobrazić.
A dlaczego na ten wsch- od tego wschodu sądzi Pan?
No tam jednak trzymają kciuki, żebyśmy nie, nie byli tutaj w spokoju, nie przeżywali kolejnych miesięcy, więc jeżeli gra, powiedzmy, polityczna będzie zawierała ten kontekst, on na pewno będzie po piętnastego października wykorzystywany.
Wchodzę na Waszą stronę, stronę bezpieczne wybory kropka p l. Można wejść, mogą Państwo wejść, a tam jest taki wielki napis. Chcesz zgłosić incydent, który może zakłócić proces wyborczy? Da, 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 da.
<laughs> Znaczy,
Jakie mogą być incydenty, które mogą zakłócić proces wyborczy? I wie pan, takie zgłaszanie incydentów to mi się zawsze kojarzy z sygnalistami, z donosicielami. Nie wiem, czy dobrze, czy nie. Może świadomy obywatel powinien zgłaszać takie rzeczy.
powinien zgłaszać, bo tu nie chodzi, znaczy e, przede wszystkim zasygnalizowanie czegoś to jest przejaw odpowiedzialności.
Powinien.
I w tym wypadku incydentem może być bardzo wiele rzeczy. Ktoś może się pod, podszyć pod redaktora Jastrzębowskiego chociażby i widzieć to, że redaktor Jastrzębowski nawołuje do, nie wiem, polowania na Ukraińców na ulicach, albo uważa, że nie powinny być.
Czyli ktoś może przejąć mi konto, na przykład w mediach społecznościowych.
Albo może się po prostu podszyć. Może być też to incydent na zasadzie, że ktoś zrobi reklamę z panem redaktorem Jastrzębowskim, reklamującą mięso jako jedyny, jedyny słuszny wybór, jeżeli chodzi o dietę, a w linku będzie phishing.
A wiadomo, że ja mięso... A mięso rzadko, jak wiadomo.
Tylko humus z tego, co, co obserwowałem media społecznościowe.
Tylko humus, tak.
Natomiast...
A jakie, jakie przypadki już całkowicie poważnie, jakie przypadki do Państwa trafiają?
Hmm? Nie, znaczy tutaj mamy bardzo często, tak, mamy już takie sygnały, ale one przede wszystkim dzisiaj dotyczą jakichś problemów z kontami w mediach społecznościowych, to znaczy to są przede wszystkim przejawy jakichś blokad, na przykład, nie wiem, konto Konfederacji na Instagramie, które było mniej więcej dwa tygodnie temu przez, przez Facebooka tymczasowo zapro-, za, zablokowane.
Są już takie sygnały, które...
W ten weekend był to też pan, pan Mentzen. No tutaj my też staramy się reagować, jeżeli widzimy takiego typu przejawy działań, żeby jak najszybciej wyjaśniać sprawę i pomagać w odnowieniu tego konta, żeby ono mogło z powrotem działać.
No to cenna informacja, czyli jeżeli ktoś ukraci, utraci tożsamość w, w sieci społecznościowej albo komuś tę tożsamość jakaś dziwna osoba czy dziwna instytucja będzie próbowała ukraść, wtedy natychmiast zgłaszacie się Państwo do NASK-u, strona bezpieczne wybory kropka p l. A po wyborach będzie też ta strona, czy nie?
Tak, znaczy no teraz jesteśmy w przededniu maratonu tak naprawdę. Przede wszystkim nie wiemy, jak się skończą te wybory, bo być może wynik będzie na tyle nierozstrzygnięty, że będzie jakaś dogrywka w, w
Czyli pan jeszcze nie wie, jak się skończą te wybory.
No, Nie, nie wiem, nie wiem. No, nie chciałbym nawet wiedzieć, <laughs> tak szczerze powiedziawszy, bo wtedy to by oznaczało, że jesteśmy w dosyć złym miejscu.
Podejrzewasz fałszywe informacje lub zmanipulowane treści, zgłoś materiał do działu przeciwdziałania dezinformacji. Podejrzewam takie działania i wie pan, myślę, że w tej chwili w ogóle media, ponieważ podzieliły się, spolaryzowały bardzo na strony prawicowe, lewicowe czy liberalno-lewicowe, media, które popierają jedną partię albo koalicję, albo opozycję, to myślę, że tych zgłoszeń może być dużo dotyczących manipulacji.
Mhm. Tylko to zależy, o czym mówimy tak naprawdę, bo ja mogę podać konkretny przykład, z czym my się dzisiaj borykamy, bo to nie chodzi o fajerwerki, bo komuś się wydaje, że komuś, kogoś trzeba będzie złapać na przykład na kłamstwie, a to nie, nie, w ogóle nie o to chodzi, bo kłamstwo jest prosto wyjaśnić paradoksalnie, czyli tak zwane fake newsy. Ale sytuacja z helikopterami na granicy polsko-białoruskiej. Ja jakieś dwa, trzy tygodnie temu miałem przyjemność udzielać wywiadu dla jednej z zagranicznych telewizji i pani redaktor, która zaczęła w ogóle wywiad od tego, co to, panie Mateuszu, będzie w tej Polsce, dlaczego Polska próbuje najechać Białoruś i czy się nie boi tych gróźb jądrowych Rosjan. Ja zdębiałem, ale szybko zrozumiałem, o co, o co tak naprawdę poszło, bo w momencie, kiedy były, był ten incydent z helikopterami nad polsko-białoruską granicą, przez pewną niespójność komunikacyjną, że inaczej państwo polskie komunikowało się rano, mówiąc o tym, że nie do końca tam w ogóle doszło do jakiegokolwiek incydentu i wieczorem zmieniło swoją narrację, mówiąc, że ten incydent jak najbardziej był i wzywali, wzywali tam przedstawicieli strony białoruskiej. Od razu Białorusini wykorzystali to do swojej gry właśnie dezinformacyjnej, mówiąc, że Polska prowokuje jakieś napięcia na granicy z Białorusią.
Czyli pan mówi, że my źle zareagowaliśmy?
Nie, ja mówię o tym, że jak są wykorzystywane nasze różnego rodzaju posty, nawet pana redaktora posty mogą być wykorzystywane w, w takiej grze. I kiedy Białorusini już podjęli wątek i powiedzieli, że to Polacy prowokują tutaj napięcia na granicy polsko-białoruskiej, od razu wkraczał rzecznik Kremla, mówiąc o tym, że w razie jakiegokolwiek niepokoju na Białorusi, który by wywołali Polacy, oni są gotowi do użycia wszelkiego rodzaju broni, nawet i broni jądrowej. No i potem już w Niemczech czy we Francji publicyści dyskutowali, na ile Polska jest poważna, żeby prowokować Rosję względem ataku nuklearnego. Więc to jest taki przykład właśnie dezinformacji, który może, e, może nas dotknąć właśnie nieumyślnie całkowicie przez to, że nieprecyzyjnie się komunikujemy, czy w jakiś sposób jesteśmy e, nieostrożni w, w tym, co formułujemy.
No tak, ale co tu zgłaszać? No to przecież to my sami, znaczy polskie państwo, rozumiem, zareagowało źle i było źródłem tej dezinformacji poniekąd.
Mhm. No, chodzi o to, co my potem tak naprawdę z tą informacją robimy, bo jest pewien, jest pewna pula informacji, którą powinniśmy wyciągnąć spoza politycznego sporu. I tutaj niestety bezpieczeństwo narodowe jest jednym z tych przykładów właśnie takich ważnych tematów. I kiedy i lider opinii, którym teraz często jest też polityk, wypowie się wtedy w sposób nieostrożny, no to to jest już pożywka, bo tak naprawdę nie sam wpis dotyczący sytuacji jest ważny, tylko to, co się pod tym dzieje i jak on jest wykorzystywany. Więc jeżeli widzimy, że jakieś konta, które po analizie wstępnej, nawet pobieżnej, widzimy, że emanują tą prorosyjską narracją, warto to zgłosić, żeby to sprawdzić.
Mamy taki portal internetowy, kiedyś Twitter, teraz X, i na tym portalu występuje osoba, która ma swój nick Człowiek Bóbr. On zdaje się siedzi teraz w Dubaju i jest autorem wielu przecudownych wygłupów, bardzo mi się podobają, przykro powiedzieć, e, gdzie podszywa się pod jakąś osobę, oczywiście zostawia swój nick Człowiek Bóbr małymi literami, a wstawia tam twarz, nie wiem, załóżmy jakiegoś znanego polityka, polityka X, i wsadza mu w usta wypowiedź, która jest zbliżona sposobem wypowiadania się, a także treścią do prawdziwej wypowiedzi, ale ona jest fałszywa. No i mnóstwo ludzi daje się na to nabierać i jest to tak zwane, jeżeli ktoś da się nabrać i skomentuje to, że to rzeczywiście nie zrobił człowiek bóbr, tylko zrobił to ten prawdziwy polityk, to wtedy jest zdjęty skalp z tego kogoś. I czy to jest dezinformacja, czy to jest wygłup? Czy takie coś możemy...
To jest malinformation.
Co to jest? Mol...
Malinformation, czyli to jest złośliwa taka dezinformacja złośliwa, bo polski język jest niestety nieprecyzyjny, po angielsku się niestety tworzy, jeżeli chodzi o dezinformację, te artykuły naukowe, więc to jest typowe malinformation, czyli ktoś złośliwie podszył się pod kogoś, żeby jakiś ferment tutaj zasiać, ale tak szczerze,
Ale zgłaszamy to czy nie? Bo dla mnie jest to źródłem śmiechu.
oczywiście, że trzeba zgłosić.
Tak? I temu bobrowi coś grozi?
Nie, jak Bobrowi nic nie grozi, no zapodszyć...
Panie Bobrze, panie Bobrze, nic panu nie grozi. Spokojnie, panie Bobrze.
Nie, ale my nie jesteśmy przede wszystkim od tego, żeby wskazywać agentów, tak? Czy żeby wskazywać ludzi, którzy mają ponieść konsekwencje karne. My dbamy o to, żeby społeczeństwo wiedziało, że coś jest żartem. I co tu daleko szukać, no panie redaktorze, panu się też zdarzyło na przykład udostępnić, z, jak podejrzewam, z sarkastyczną intencją jakiś post, na przykład jak przedostawał się um, jakiś nielegalny imigrant przez płot i zawisł wtedy głową do dołu.
Coś takiego mogło mieć miejsce.
Miało nawet, <laughs> tak, tak.
No, no, to nie pamiętam.
Ale tak było. I to jest potem wykorzystywane przez drugą stronę i o tym trzeba pamiętać, bo pa-
Czy nie powinniśmy tego robić?
powinniśmy się zastanawiać, jak nasze posty będą wykorzystywane, szczególnie jak ma się takie zasięgi jak pan redaktor. To zdecydowanie.
Dobrze, czyli więcej refleksji dla mnie. Cisza wyborcza. To dobry pomysł czy nie? Bo, bo apelujecie też, o, znaczy informujecie o ciszy wyborczej, która będzie, wybory są piętnastego, dwadzieścia cztery godziny przed wyborami, czyli o północy z trzynastego na czternastego, cisza wyborcza. Czym jest cisza wyborcza i jak ją przestrzeg-, w jaki sposób musi być przestrzegana? No nie wolno w mediach społecznościowych zamieszczać wpisów, które mogłyby wpływać. Tylko wie pan, e, wygląda to tak. Mam V P N-a, czyli specjalny mhm. sposób szyfrowania i nie ma, bo nie wolno tego robić na terytorium Polski. A ja sobie to robię na przykład dzięki V P N-owi, że w Nowej Zelandii. I teoretycznie z Nowej Zelandii wysyłam takiego posta i wtedy wszystko jest w porządku, czy nie jest w porządku?
Znaczy w teorii, w teorii wszystko jest w porządku, tylko tutaj chodzi o praktykę prawną.
Czy każdy, każdy to może robić? Czyli ta cisza wyborcza jest fikcją?
Ale ja się z panem zgadzam. Jeżeli szuka pan obrońcy ciszy wyborczej, tutaj we mnie go, go pana nie znajdzie. Ja jestem też zdania, że powinno być już do końca, może pewien Pewna karencja powinna być co do publikacji sondaży, ale ja nie rozumiem. W sensie to jest przeżytek, myślę, na pewno spoza ery internetowej i kiedy um, wyobrażam sobie, w jaki sposób mielibyśmy to powstrzymać, to trudno mi sobie wyobrazić realny sposób. A co z tymi postami, które już wiszą? wiszą? Przecież ja mogę do nich dotrzeć tak samo jak do um, plakatów, które są wcześniej wywieszone. To nic nie zmienia.
Albo mogę, mogę je retweetować, czyli mogę je no, dawać im życie od nowa.
No i to jest dobre pytanie, ale na to powinien odpowiedzieć już przedstawiciel P K W, a nie NASK-u.
Czyli mówimy o takich tradycyjnych metodach, jeżeli chodzi o ciszę wyborczą.
Tak, znaczy umówmy się, media społecznościowe są trudne do, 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 tutaj do sklasyfikowania, żeby...
Nie w mediach społecznościowych. Jeszcze przychodzi mi do głowy ten znany pewnie panu przykład, kiedy nie wolno podawać w dniu wyborów sondaży, w związku z tym nie wolno pisać, że Platforma ma tyle, PiS ma tyle, w związku z tym robi się, że Platforma jest selerem, a PiS jest na przykład pomidorami, czy tam...
Mhm. Tak. Pietruszko, tak. No, ja tutaj z reguły też uczestniczę w tej zabawie i patrzę, co pisze konto X czy Y.
A mamy pana. Przy, przyznał się panu.
Nie no, oczywiście, że się przyznaję, obserwuję, co się dzieje w internecie zawodowo, więc i, i wtedy się zdarza, e, czyli w, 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 w trakcie ciszy wyborczej obserwować.
<laughs>
Natomiast szczerze powiedziawszy, to, to jest, to jest temat legalny typowo, legalistyczny, prawny, legislacyjny. To tutaj ja nie jestem najlepszym adresatem. Oczywiście, jeżeli będziemy widzieli jakiekolwiek incydenty również związane z tym zostaną do nas zgłoszone, czy sami je dostrzeżemy, no to będziemy je podawali dalej do Państwowej Komisji Wyborczej, żeby ona podjęła decyzję, co z tym zrobić. To nie jest nasza rola, żeby się zastanawiać nad warstwą legalną.
Rozmawiałem niedawno z Przemysławem Wiplerem, któremu skradziono konto na Twitterze, wtedy jeszcze na Twitterze, a teraz na, na Xie.
Hmm?
E, założył sobie nowe konto, a tamtego nie może odzyskać. Mówi, że nawet nie ma specjalnie komu się poskarżyć, bo Musk pościągał ludzi, którzy byli odpowiedzialni za Europę Środkowo-Wschodnią i ciężko kogoś znaleźć, kto mógłby przyjąć takie, taką, taką informację o kradzieży konta. Ja chciałem pana spytać o to, czy my mamy jakiś, czy my, Polacy, czy Polska, czy polskie instytucje mają jakiś realny wpływ na tych gigantów, którzy rządzą internetem. Nie tylko na Muska, ale także na Google przede wszystkim, na Facebook przede wszystkim. Głośno było ostatnio o sprawie Sławomira Mentzena, któremu zablokowano konto na Instagramie, miał tam ponad trzysta tysięcy obserwujących. Część mediów uznała to pewnie słusznie za wpływanie na, na wybory.
No tutaj bardzo dużo żeśmy już zrobili.
Mamy wpływ?
Ja też personalnie jako, jako człowiek pracujący w NASK-u starałem się dbać zawsze o te relacje z big techami, tylko tutaj nic na siłę. W sensie tutaj potrzeba zrozumienia wzajemnego i budowy relacji, co też się już od dłuższego czasu dzieje. I projekt Bezpieczne Wybory jest najlepszym przykładem na to, że jesteśmy w stanie wygospodarować tą przestrzeń zrozumienia między big techami, mediami i
Czyli big techy według pana nie będą wpływały na polskie wybory?
To, to tego nie jestem w stanie przewidzieć, nie mam umiejętności profetystycznych, natomiast na pewno jeżeli chodzi o to, jak reagować, to mamy takie ścieżki wypracowane i to jest partnerska relacja, więc jesteśmy w stanie na wiele rzeczy uzyskać odpowiedź wcześniej, jak chociażby w przypadku konta pana Mentzena, gdzie też żeśmy podjęli od razu kontakt, kiedy tylko zaobserwowaliśmy, że coś się zadziało i to bez sygnalizacji ze strony, ze strony Konfederacji, tylko samodzielnie widzieliśmy, że coś takiego się zadziało i od razu zaczęliśmy tę sprawę też po swojej stronie wyjaśniać, żeby pomóc.
I konto zostało przywrócone. Dzięki wam.
Na pewno mieliśmy w tym też swój udział, w sensie też flagowaliśmy, że tutaj jest chyba coś nie w porządku, żeby, żeby takie konto zostało w czasie kampanii wyborczej zdjęte, kiedy nie widzieliśmy też wokół tego jakichś sensownych podstaw.
Bardzo panu dziękuję za dzisiejszą wizytę, za rozmowę. Mateusz Mrozek, NASK był naszym gościem. Dziękuję panu.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze, i dziękuję państwu.